My trójmiasto kropka p l. To wszystko między nami.
Niech ta publiczność zobaczy, jak ta historia wyglądała, niech posmakuje tej wojskowej grochówki, niech jest bliżej tego wojska, a wojsko nie, i służby porządkowe niech są bliżej właśnie społeczeństwa.
Zajmujemy się rekonstrukcją amerykańskich jednostek wojskowych z czasu drugiej wojny światowej ze szczególnym uwzględnieniem pierwszej Dywizji Piechoty, w której służyło, jak widać na załączonej wystawie, bardzo wielu żołnierzy polskiego pochodzenia.
Ja należę do G R H Sojusz. Tutaj akurat mamy działo bezodrzutowe B dziesięć, tam mamy dalmierz i tam radiostację.
Odtwarzamy czas pierwszej wojny światowej do czasów odzyskania niepodległości, czyli tak w zasadzie do tysiąc dziewięćset dwudziestego roku mniej więcej. I te stroje, które mamy na sobie w tej chwili, to są pierwsze stroje Piłsudczyków. Ja reprezentuję Ochotniczą Legię Kobiet, która w tamtych czasach odbywała służbę nie tylko wojskową na frontach, ale również jako sanitariuszki, jako kurierki. To jest typowa piłka do amputacji na froncie. Kiedy trzeba było odciąć kończynę w tym miejscu, to nacinało się skórę, najpierw skórę tutaj, później się podwijało, odcinało się kość nieco wyżej, później się zawijało i się zszywało na przykład taką ranę.
Do jakiej grupy rekonstrukcyjnej należysz?
Do grupy S R H Nordland, czyli Stowarzyszenia Rekonstrukcji Historycznych Nordland, gdzie odtwarzamy we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku jednostki batalionu Leibstandarte Adolf Hitler.
Czy jako Polak nigdy nie miałeś oporów przed noszeniem niemieckiego munduru?
Jesteśmy Polakami, kochamy Polskę, kochamy nasz kraj, ale też po prostu ktoś musi pokazywać tą stronę niemiecką, tak? I nie łączymy tego z żadną ideologią, po prostu odtwarzamy historię. Jesteśmy przyjaciółmi, tak? Są tutaj grupy po prostu odtwarzające Amerykanów, odtwarzające jednostki polskie. Wszyscy jesteśmy jedną wielką grupą przyjaciół.
Kandydat musi spełnić dosyć sporo warunków, bo przede wszystkim musi się wykazać wiedzą historyczną, która no, uprawnia go jakby do, do wstąpienia w szeregi. Musi też, no nie jest to hobby, które, no, które jest jakieś, jakieś tanie, więc niestety musi też zebrać podstawowy zestaw ekwipunku, na który trzeba jednak trochę pieniędzy wydać. Jak przejdzie weryfikację wstępną, uznamy, że jest to człowiek nadający się do, do tej, do tej zabawy, no to jak najbardziej może wstąpić w szeregi.
Dopiero przyszliśmy tutaj z synem, ale super, super. Ja jestem miłośnikiem historii, więc synowi przekazuję teraz tą całą wiedzę, którą mam. Jeszcze jest mały, ale też, też jest zafascynowany tym wszystkim.
czterdziesta dziewiąta Baza Lotnicza z Pruszcza Gdańskiego przygotowała pokaz broni etatowej.
To jest załogowa jednostka podwodna typu mokrego, przeznaczona dla jednostek specjalnych płetwonurków bojowych Marynarki Wojennej, Polskiej Marynarki Wojennej. To jest pojazd z, z okresu Układu Warszawskiego, dokładnie jego y, data produkcji to jest osiemdziesiąty trzeci rok. Tych pojazdów wyprodukowano pięć sztuk. Y, to były prototypy i to były jednostki podwodne nieudane.
Jest to replika R W D trzynaście przedwojennej polskiej konstrukcji, zbudowana jako samolot ultralekki w skali osiemdziesiąt osiem procent. Na świecie lata bardzo dużo takich zeskalowanych w dół replik różnego, różnego rodzaju samolotów, głównie amerykańskich, niemieckich, angielskich. Natomiast jeszcze nikt się nie porwał na samolot polski.